No, siemanko, siemanko, z tej strony Jakub Pruś i dzisiaj sobie zagramy w Brawl Stars i mam trochę więcej postaci teraz. No mam troszeczkę więcej, ale okej, dobra. Było Bartol YouTube. Wow, ale dużo jest.
Don't mess with the bull.
Dobra, kochani, wszyscy wam mówię, żebyście nacisnęli w ten czerwony przycisk subskrybuj oraz obok niego dzwoneczek i dajcie łapeczkę w górę na ten odcinek. No to zaczynajmy. Wybierzemy sobie teraz postać Brock.
Yeah, let's go.
Okej, zaczynamy. Brock to... O, Brock i... A. Brock to strzelec. Dobra, zniszczyłem Rose'a. Aj, zabili mnie. Bo Brock bardzo wolno ładuje i jest taki w miarę dobry jest na odległość. Bardzo dobry jest na odległość. Piper jest najlepsza na odległość. Jedyny brawler najlepszy na odległość. No! O nie, zabili mnie. O! Co sekundę. Wielkie starcie mam. Ale zabili mnie. Dawaj, dawaj, nie, nie wchodź tam, Dynamike. Dawaj, dawaj, pi, pi, pi.
No. Dynamike, Dynamike. O! Przegraliśmy. Ale jest okej. Jeżeli słyszycie ten ogłos, to to jest mój młodszy brat, Oliwierek. Ma 3 latka.
Game on.
Plus 7, pięknie. Dawaj, Brock, Brock, Brock.
Let's do this.
Brock Strzelec. Na nagrodę by był, przydałby się. Bibi. Dawaj, dawaj, pli, pli, pum. Co się kręci w kółko. Dawaj. Okej, dwa power cubesy. A co? Odrzucił mnie?
Let's do this. Oh, you got destroyed.
Jest! Mamy to! Przegrałem! Miałem mieć pierwsze miejsce. Ale dobrze jest. To chociaż plus 7 pucharków.
Time to move to the boombox groove.
Dobrze. Okej, to mamy teraz Brooka. Brookiem zagraliśmy tyle bitew. Teraz sobie wybierzemy Rosa, nie Poco.
Give me a beat. Feel the power of music.
Feel the power of music. Like whatever. Not cool.
No. Słabiutko.
Give me a beat.
Dobrze. Jej. Co chwilę plus 7 mam.
Let's get this party started.
Dobra. Kim by się tutaj jeszcze zagrać? No teraz spróbujemy Rosą.
That's my name, botany's my game.
Dobra, gramy Rosą. Dawno nią nie grałem.
Pedals to the metal! I rose to the occasion.
Tutaj.
Co? Nie.
Ja tu jestem w torebce. O. A tu jestem. Dobra.
Co się stało? Zdjąć? O. No. Uuu. Idź na dół do mamy. Jakby co, to jest tylko mój brat. Uszy go zabolały, bo jakaś torba <laughs> mu utknęła na głowie. No. Ale fajnie, plus 4. Iść. Dobra, kochani, widzimy się w następnym odcinku. Na razie!